Cel był oddolny naszych koleżanek i kolegów z OSP Mikołajki, ale zamierzenia są górnolotne i szczytne. Zamierzamy zebrać z 50 ton złomu. Na co zbieramy? Zbieramy, żeby sprzedać ten złom i kupić ubrania ochronne dla naszej straży pożarnej. Nawiązaliśmy współpracę z firmą, która skupuje złom z Mrągowa. Postawiono właśnie nam kontener. Zbieramy od każdego, kto do nas zadzwoni. Jeżeli komuś gdzieś tam coś przeszkadza w garażu, że się potyka, śmiało proszę dzwonić do nas, my chętnie podjedziemy, zabierzemy.